Tak, tak, tak. Może babcia namalować ciebie coś? No dobrze, babcia ciebie... Usiądź dobrze, dobrze, usiądę, ale najpierw tatuś ci zrobi, wiesz co? Nie wiem, co on tam robi. Co on tam robi? Co on robi? Takie coś robi? Takie coś? Co on tam robi? Babcia ciebie namaluje takiego kwiatuszka. A ty go pomalujesz, dobrze? Babcia napisze, o.
Ja ci, Angelko, przyniosę twój stolik, będziesz przy swoim stoliku rysowała, dobrze? A my będziemy przy tym dużym jedli, tak? To na razie jeszcze rysuj przy tym, ja ci zaraz przyniosę twój.
Twój stolik ciocia przyniesie, tak? O rany, rany. Tata robi filmy, małe filmy tata robi. Och Jezus, Je- Jezus Maria, czyje to jest? A kto ty jesteś? No kto ty jesteś? Nie wiem, myszka? No wiesz co? Taka mała mysza?
Angelka, daj babci kredeczki.
No wiesz co, no czemu ty nie dasz babci kredki? Łoch, łoch idzie, łoch idzie. A dajżeś babci tą kredkę. Je... Co idź, co idź? Gdzie będę szła? Gdzie mam iść? Gdzie mam iść?
Na kawę.
Na kawę?
Gdzie, Angelka, babcia ma iść? A co tam jest?
A czemu ty mnie wyganiasz? Czemu ty mnie wyganiasz? Wezmę ci dupę z trzaskam i zobaczysz.
No jak powiesz. Tak?
No mogę tą kredeczkę wziąć? A dlaczego nie? A ja tą jedną. Co już nie? Co już nie? Proszę mi dać jedną to... Gdzie mam iść? Idź ty, idź ty. Co idź ty? Pić kawę mam iść, tak? No, pewnie. A ty nie będziesz piła kawy ze mną? Czemu? Bo co, takie gówniarze nie piją? Nie piją. No, wezmę tą kredkę. Co la, co da? O, a, a co, a co mnie wyganiasz? A co, proszę mi... No, no, no proszę mi dać to, ale ja proszę ładnie. Co, co nie, co nie?